Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Raymana trzy. I jesteśmy w kwaterze Mroklumów. Uuu. Tak, tak tam ta miła pani mówi w tym komputerku, ale niestety będę ją zakłócał, ponieważ nie będę się wyciszał, jak jakaś postać coś gada, bo mam tego dosyć.
A, ale ta pani ma miły głos. Jakby co, nie powiedziałbym nie.
No, jakby co, Globox nie powiedziałby nie, więc piękne polskie tłumaczenie się kłania. Znaczy piękny polski dubbing w sumie bardziej. A w tym czasie zdobywamy naszą pierwszą klateczkę.
Kurczę, Rayman, ty weź się to pospiesz.
I nie mam pojęcia, co on zespawnował. Na razie to zignoruję. I zdobywamy drugą klateczkę. Jej!
Lecieć musi ktoś, by spać mógł łoś.
No i widzicie, ostatnio robiliśmy króciutkie poziomy, ten będzie troszeczkę dłuższy i swoją drogą bardzo go lubię. Zawsze był taki mroczny, taki enigmatyczny. Zawsze mi się podobał, ale damn, jaki on był niekomfortowy, taki trochę aż creepy. Tak, just saying. Okej. Teraz trzeba się rozprawić z tymi typiarzami, ale nie wiem, czy, <laughs> czy to się dobrze uda. Pójdę sobie jeszcze po kostium. Przynajmniej plus taki, że gra ta świetna muzyczka, z, z, jak się pojawia zawsze ten strażnik. Tym razem gra zrobiła wyjątek, puściła ją teraz i szczerze, zarąbiście. Ach, nie lubię tych wrogów. Wiecie co, zrobimy po prostu tak. Nie wiem, jakoś albo ja jestem lamą, albo tych wrogów się ciężej pokonuje na pececie. Ta, pokonałem bez, kostru- bez kostiumu, ale trochę mam to gdzieś, tak szczerze. Dobra, w każdym razie... Hmm. Czas sobie tutaj iść, zebrać punkcika najlepszego. I, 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 moi kochani, tamtego, który nam oczywiście Teamsy zrespiły. I moi kochani, tutaj jest coś ciekawego, ponieważ tu mamy pierwszy sekret. Kwatery Mroklumów. O, proszę bardzo. Pierwszy sekret odhaczony. I cóż, jeszcze sobie pójdziemy na chwilę po kostium, bo nie wiem, czy nie trzeba... Czy my go nie potrzebujemy, żeby przejść dalej? Nie, chyba nie, ale widzę, że potrzeba tutaj, żeby sobie zdublować punkty, więc to jak najbardziej skorzystamy. O, i tutaj jeszcze. O, i tu coś jeszcze. O kurcze.
Yy, tu było chyba gdzieś jakieś matuwu czy coś. O, nawet widzę. Aż sobie pójdę po, po kostium jeszcze raz. Tak, tak, Seba się strasznie kręci na tych let's playach z Raymana trzy. Strasznie się kręci w kółko, wiem. O, i Globox jak pięknie znika przez błąd widescreenu. No i cóż.
A co, nie mówiłem?
No nie mówiłeś, nie mówiłeś, co nie mówiłeś? Ty to powinieneś zrobić abracadabra i te drzwi otworzyć, tak jak to robiłeś wcześniej.
Gorąco zachęcamy do stawienia się na
Um, czemu on się przestraszył? A, czemu mnie to nie dziwi? Okej.
Eee, nie no, kurczę, to ma być powitanie? Ej, to nie fair.
No trochę nie fair. Siedzi se tam u góry i co? I jak my mamy sobie poradzić?
Za chwilę wejdziemy do magazynu. To tu nasze elitarne jednostki testują broń wytrwale i zapamiętale.
Zawsze mnie rozwalała taka scenka, jak oni tutaj się... Jeden drugiego se zastrzelił, co nie? Okej. Sobie tutaj wywalimy język. No i moi drodzy, zanim jeszcze zajmiemy się tam tymi u góry, to ja sobie jeszcze pójdę tutaj, bo tu mamy fajny sekrecik. Znaczy w sumie nie tyle co sekret, co... No niby to jest uznawane jako sekret. Jak patrzyłem wideoguidy do sekretów, to jest to uznawane jako sekret, ale to nie jest jakieś, nie wiem, mega ukryte, co nie. Prawdziwe sekretne pomieszczenia, moim zdaniem te prawdziwie fajne, to te z easter eggami. Jak wtedy z wróżką Lee, czy coś takiego, co nie? To są moim zdaniem najlepsze sekrety w Raymanie trzy. I to dlatego właśnie większość ludzi chwali bardzo Raymana trzy, jak chodzi o sekrety. O, come on, man. Ale będzie uciekał. Taki knypek, a patrzcie, patrzcie jak zasuwa. Okej, ja sobie wezmę jeszcze raz strój. Ach, coś sobie nie wróżę za bardzo dobrego wyniku w ogóle w kwaterze Mroklumów z moim podejściem do punktowania. Nie, no ale musi, musi być dobrze, musi być dobrze, moi drodzy. Przynajmniej się muszę postarać. Okej, tam widzę klateczkę, ale klateczkę sobie rozwalimy już mając tornado.
Bo kurczę... No podejrzewam, że nam jakieś punk- jakimiś punkcikami sypną. Okej. Zawsze, kurczę, lubiłem ten poziom, powiem wam, bo... Nie wiem. Są poziomy, które ja po prostu lubię bez powodu. O, normalne teensy, no proszę. Kurczę, mogłem im wcześniej rozwalić tę klatkę. Ajajajajajaj. Ech, nic nie może pójść po mojej myśli. R I P.
Kontrola lotu informuje, że leptys znajduje się obecnie w zasięgu wzroku.
O, proszę, tutaj mamy nawiązanie do Donkey Konga. Patrzcie. Musimy przetransportować um, coś, co jest połączeniem jajka z pustyni Knarenów i śliwki.
Uwaga! W przeglądarce wentylacyjnej stwierdzono obecność ciem.
Dlaczego? Ponieważ gra muzyka, jakbyśmy przenosili śliwkę, ale to coś bardziej przypomina jajko z pustyni Knarenów.
Zresztą
Oczywiście nie jest ani jednym, ani drugim.
niesamowity glut. Proszony o stawienie się na recepcję.
I czemu to jest nawiązanie do Donkey Konga?
Niesamowity glut.
A, zobaczycie na górze.
Proszony o stawienie się na recepcję.
Okej, muszę tu naprawdę uważać, bo tak średnio mi się chce po parę razy latać z tym kamieniem, czy jajkopodobnym czymś. Nie wiem, co to jest naprawdę. Um. O, widzicie? Dlatego to jest nawiązanie do Donkey Konga, bo u, u góry siedzi typiarz, który y, rzuca tym wszystkim. No i co? Spadamy stąd. Spadamy stąd i, i, i. I proszę bardzo, obniżyliśmy platformę, gdzie był ten frajer cały. I teraz frajera możemy się pozbyć. I tego drugiego frajera też się można w sumie pozbyć.
Za chwilę rozpoczniemy zwiedzanie.
Fajnie! Zapoznamy tę panią. Uwaga, nadchodzę!
<laughs> Twój przyjaciel wpadł w moją pułapkę. Niebawem nadejdzie twoja kolej. <laughs>
No, kolejny przykład, że Globox jest, znaczy, że ta gra chce nam po- pokazać, jak wielkim comic reliefem w tej grze jest Globox. Jak wielkim comic reliefem jesteś, Globox. Tak. O, kolejny bombardier u góry. Bombardier.
Mogłem nie zbierać tych punktów, się wrócić. Chociaż szczerze, niektórych się nie dało nie zebrać. Gościu, o. Już miałem się go pytać, czy mógłby po prostu zejść mi z oczu. O, świetnie. I takim oto akcentem, moi kochani, kończymy pierwszy poziom z wynikiem osiemdziesiąt trzy procent, czyli tak trochę średnio. Dobra, moim zdaniem może być. Zależy mi na wszystkich uśmiechniętych buźkach Murphy'ego, bo chciałbym wam też pod koniec gry coś pokazać fajnego. A z tego co wiem, do tego wymagane są wszystkie uśmiechnięte buźki Murphy'ego. I wiecie, jak to wygląda po prostu. Dobra, tych się postaram trochę osłabić. Aha, no nie poszło trochę po mojej myśli. Dobra, mniejsza. Nie musiałem w sumie ich osłabiać, jak dostałem ten kostium. Eee, trudno. Okej, ładne kombo zostało zrobione. O, o to mi w sumie głównie chodziło. Uff, to jest ekscytujące, moi kochani. To jest ekscytujące, żeby po prostu udało się, żeby nie, nie spierdzielić czegoś na samym końcu gry. Czegoś, a mam tu na myśli uśmiechnięte buźki Murphy'ego. Żeby były, żeby wszystko było tak jak trzeba. Okej, tu sobie możemy iść pozbierać. Z tego co widzę. Dobrze. E, tu gdzieś chyba Matuwiak też był, ale możliwe, że nie, więc nawet go nie będę szukał. Znając życie nie, tylko mam oczywiście jakieś... Nie, nie tyle co zaniki pamięci, co po prostu mój mózg mnie troluje, moja pamięć mnie troluje. O, może takiego określenia użyjemy. Użyjemy. Um. Aha. Okej, bo pytanie brzmiało w tym momencie, czy ja jestem głupi, czy po prostu gra się zawiesiła, ale nie, ja jestem po prostu głupi. Ale też troszeczkę dziwny promień odpalania się miał ten skrypt z tym wrogiem. I widzicie, on, jego kiedy ostatni raz widzieliśmy? W krainie... W sumie w krainie żywych umarlaków chyba go ostatni raz widzieliśmy. No, niektórych długo nie widzimy, ale ta gra na pewno nie można jej tego odmówić, że ciągle używa wszystkich swoich wrogów. Okej, coś musiałem sprawdzić. Dobra, myślę, że możemy na spokojnie sobie pójść dalej.
Rayman, zrób coś! Rozwiąż mnie! Krew napływa mi do głowy. Chyba pierwszy raz w życiu. Jakoś mądrzej się czuję. Ratunku!
I proszę bardzo, kolejna klateczka. I już niedługo będziemy mieli kolejne ulepszenie, tak w sumie. No, klateczki to się bardzo, ale to bardzo szybko zbiera.
Że zaskoczy cię fakt, że składam się z ośmiuset szesnastu wierzchołków.
O proszę, patrzcie, co my tu mamy.
Biorąc pod uwagę, że inne obiekty średnio składają się z trzystu osiemnastu, jasnym staje się, że jestem swoistym arcydziełem animacji trójwymiarowej.
A, demyt, widzieliście? Z, z, zwiał mi kurde sprzed nosa. No, mówię, mam świetne po prostu... Świetnie sobie wróżę, jak chodzi o ten poziom, o, tyle mogę powiedzieć. Punkty mi po prostu sprzed nosa uciekają. Świetnie. I widzicie, te rury tak się trzęsą, no to pewnie kurde co? Walniemy tylko w tę rurę i już tak naprawdę wszystko wylatuje w powietrze razem z nami. Y, oczywiście, że nie. To jest gra wideo. <laughs> Dobra, typiarza nie ma, możemy sobie dźwignię opuścić. I cóż, lecimy dalej. W sumie bez sensu chyba tam zrobiłem, bo nie wiem, czy tu przypadkiem nie będzie... No właśnie, od jednego z nich przecież puszeczkę dostajemy. Aj, Seba, Seba. No i będziesz miał słabe wyniki na poziomach, to będziesz miał to na swoje własne życzenie. G G. You are an idiot. <laughs> Jak się to mówi. Okej. To było akurat niezłe. To, to, to mi wyszło. To trzeba przyznać.
Chciałbym również podkreślić, że posiadam dwadzieścia algorytmów zniekształceń, jak również sześćdziesiąt osiem animowanych członów, co zapewnia mi niespotykaną giętkość, szczególnie przydatną w walce, jak i w bardziej mm, intymnych sytuacjach. <laughs>
O, Globox powiedział swój słynny tekst o, o tym, z ilu poligonów jest złożony, czy coś takiego. Szczerze nie słuchałem, ale wiem, że ten tekst to jest memem trochę. I jak w sumie cała ta gra. Okej, tu widzę sprężynkę, znaczy śrubkę, o, śrubkę, nie sprężynkę. Eee, nie wiem, czy tędy możemy przejść. Chyba nie można te, tędy na razie przejść z tym. Trzeba najpierw przejść normalnie, tak mi się wydaje. Ha. Nie mam pojęcia. W każdym razie rozwalę klatkę. To, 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 to może pomóc tylko, albo zaszkodzić w sumie, jak nie mamy kostiumu. O, mamy kostium, dobra, czyli nam pomogło. Na dobrą sprawę. Czyli chyba nie jestem taki głupi, chyba robię jednak tutaj to, co trzeba. Aha. To jest swego rodzaju sekret, mam rozumieć. Dobra, spoko. Okej.
To spróbujemy to jakoś po prostu przetransportować. Innego wyjścia nie ma. Trzeba po prostu powolutku i dobrze tajmować. <laughs> Przysięgam wam, naprawdę, ten poziom to jest poziom debilów. Dlaczego? Bo to już drugi wróg, znaczy wcześniej to jeden typ drugiego zastrzelił, jak się kłócili, ale to już drugi raz, kiedy oni strzelają sobie samobuje i to dosłownie, ten se strzelił w łeb, a tamten wcześniejszego, wcześniej kolegę se zastrzelił, no to, to, to jest naprawdę...
Zazdroszczą mi więc boskiego ciała, ale to jeszcze nic wobec dźwięku takich
No.
się na moje dwadzieścia jeden schematów zachowań.
O, Globox dalej się chwali z ilu tym schematów i, i czy tam poligonów jest złożony.
Uwaga, mroklumy. Jego miłość André nie jest zadowolony.
Um,
Rayman nadal żyje. Zostaniecie tutaj tak długo, aż nauczycie się strzelać.
tak, tak, tu pamiętam jest ta cała minigierka.
Ćwiczenie czyni mistrza.
Tak, trzeba strzelać w Raymana i Globoxa, ale we wszystkich, we wszystko inne, czyli w piękne panienki jak te. I coś tam chyba jeszcze było? Nie. Możliwe, że jeszcze mroklumy były. To nie wolno, ale w Raymana i Globoxa, no to wiadomo, trzeba strzelać. Aż zejdzie ten pasek na dole. O i proszę, widzieliście Rayman z Raymana jeden. W sumie nie załapałem tego smaczku, jak grałem w Raymana trzy przed Raymanem jeden. Ale jak jest ktoś, kto jest fanem serii, no to no wyłapuje się te smaczki. Nawet że nie ma, wiadomo, takiej... Ach, nie ma ciągu między grami Raymana, co nie, to i tak są takie easter eggi. No i wiadomo, jak strzelimy w panienkę, no to po prostu nam się... nam się ten pasek podnosi, co nie? No tak to nie ma jakiegoś większego, większej kary za to. I w ogóle nie da się tego przegrać. W sensie nie ma, nie ma tutaj, nie wiem, limitu czasu czy coś takiego. Prosta sprawa ogólnie. No i proszę, dostaliśmy wynik sto procent, czyli pomimo moich błędów, które popełniłem, no to udało się jakoś to w miarę zrobić.
Znajdujecie się w hucie, najgorętszym miejscu w całym kompleksie.
Dokładnie, znajdujemy się w hucie, najgorętszym miejscu, co zresztą widać. No powiem wam, że pomimo, że już jest na dworze bardzo zimno, ja wprawdzie w domu mam włączonego kompa i to mi grzeje, plus nagrywanie, no to, to tym bardziej, ale jak patrzę na ten poziom, to czuję po prostu taki, tak jakbym się aż pocił.
Kontrola lotów uprzedza, że leptys za chwilę wyląduje na szczycie wieży. Ze względu na niezwykle drażliwy charakter Boga uprzejmie prosimy o powstrzymanie się w jego obecności od picia, jak również mierzenia temperatury otoczenia.
<laughs> Więc no. Hmm. Tam warto pójść. Chyba tam warto pójść. Tam widzę puszeczkę i dużo punktów, ale pytanie, czy to jest opcjonalne. Możliwe, że tu jest opcjonalne. E, tak czy siak warto jest chyba wziąć puszeczkę i się tutaj wrócić.
Chyba że tu jest... Nie, tu jest tylko chyba bonus. Dobra. Najpierw zbierzemy po prostu to. Oh yeah! To się nazywa robienie komba i to takiego naprawdę fajnego, z lekkim timingiem, gdzie mamy szansę poprawić swój okropny wynik, nie ukrywajmy, okropny wynik, który mi wyszedł w tym poziomie. Takie, no, skoruję osiemdziesiąt siedem procent, potem sto procent. Seba, okropny wynik. Sorry, ja jestem bardzo, ale to bardzo surowy dla siebie. Okej, tutaj czegoś nie, nie wzięliśmy. No nic, ja sobie jeszcze raz wezmę tę pusz-, tę puszeczkę, bo myślę, że się przyda. Dobra, mamy puszeczkę. No za dużo to nam chyba nie dało, bo i tak nie mieliśmy jej bardzo zużytej. Ale może uda mi się coś fajnego zrobić, czyli zrobić fajne punktowe szaleństwo, że tak się wyrażę. Dobra, tu na pewno. O, widzicie, tu na pewno było warto. Seba próbujący nadrobić po prostu, to jest to. E, tam na górę teoretycznie mógłbym ją przemyć. O! E, e, to dużo nam nie daje, bo tam się nie da dostać z poziomu tej puszki, w sensie z poziomu tej sekcji, co jest ta puszka. Więc ja bym se dał spokój. Okej, Mrokluma sobie załatwimy, punkcika weźmiemy. Ja to wiecie, jak lubię ich załatwiać. Ja lubię po prostu stanąć sobie blisko nich i, i ich po prostu kopać. Ale to nie jest jakieś mega rozsądne i to też jest ryzykowne. Ale wiecie, ryzyko to jest moje drugie imię. Poważnie, ja strasznie lubię ryzykować w życiu, w grach, nie wiem. I słyszę, że już tam jakieś y, teensy wołają o pomoc. Help! Czyli kolejna rzecz, którą niestety twórcy tej gry nie przetłumaczyli. E, ale szczerze, jakby to brzmiało? Pomocy, pomocy! Jakoś nie wiem, help mi bardziej pasuje. Plus to jest fajne nawiązanie do Raymana dwa. Okej, tam na dole nic nie ma, tylko się upewniam. No, a propos Raymana dwa, to tutaj mamy jeden z najlepszych sekretów w grze, ale do niego zaraz dojdziemy, bo najpierw tutaj chciałem się przejść po klateczkę. O.
I właśnie to próbowałem skombować w kostiumie, w sensie tych tutaj. Próbowałem właśnie, chciałem właśnie to zielone skombować, ale szczerze jest to albo niewykonalne, albo bym musiał się naprawdę kręcić, a ja was naprawdę nie chcę zanudzać, więc no. Więc sobie odpuścimy. To jest niewarte świeczki. Okej, ale jak już mówiłem, propos Raymana dwa, tu w ogóle coś jest? Aha, tu tylko jest, tu tylko można sobie popunktować. To jeszcze tu zrobimy sobie combo, tak, podtrzymam was trochę w niepewności, tak jak ja to nieraz lu- lubię robić, zanim przejdziemy do sedna. Albo gadać trzy po trzy, no już jak kto woli to określać, to co ja robię. Okej, na, na szczycie nic nie ma, dobra, możemy przejść do rzeczy. Proszę bardzo, tu mamy sekretne pomieszczenie i patrzcie na to. Uwaga, najlepsza parodia ostatniej wieczerzy ever, <laughs> czyli po prostu wszystkie postacie, znaczy, no nie wszystkie, ale piraci z Raymana trzy razem z Brzytwobrodym, <laughs> jak parodiującego Jezusa. Przy jednym stole, nawet jest ten tutaj, który podobno został utopiony w lawie. No i co? Ten easter egg w ogóle jest zeps- zepsuty w wersji Rayman trzy H D. Te modele w ogóle tam są popsute. E, więc no, to jest jeden z, choćby to, że ten ist- najlepszy easter egg w grze, zaraz po easter eggu z linii jest zepsuty w wersji nie H D, jest jednym z y, wielu powodów, by zagrać w wersję nie H D. No, też wiadomo, poza tym, że wersja nie H D nie ma zepsutych tekstur.
Kontrola lotów uprzedza, że leptys za chwilę wyląduje na szczycie wieży.
E, I no, nie wiem, czy coś jeszcze można takiego znaleźć, bo ja zawsze uważam, że jeśli jest jakaś edycja na przykład, która jest H D, co nie, to zazwyczaj ludzie przesadzają, strasznie przesadzają, narzekają na jakieś głupie błędy graficzne nawet, że to, to nie jest, nie wiem, jakaś tragedia. Nieraz są po prostu rzeczy, na które można by równie dobrze przymknąć sobie oko i po prostu cieszyć się grą. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja na przykład według, do wielu trylogii, które są hejtowane, no mam właśnie takie zdanie. Także, także no. No ale dla mnie na przykład Rayman trzy H D to najgorsze jest, że nie ma polskiej wersji, to jest raz. Ale to akurat nie dziwi, bo polska wers- wersja nigdy nie była na konsoli, a z tego co wiem, Rayman trzy H D to jest y, port wersji P S dwa czy tam Xboxowej. A możliwe, że te wersje tak naprawdę były identyczne. Wiem tylko, że wersja GameCube'owa była troszeczkę inna, bo miała jeden dodatkowy poziom, który można było, który można było odblokować tylko wtedy, kiedy się miało zapis z Raymana trzy na G B A, bodajże stuprocentowy. No i wtedy dostawaliśmy dostęp do bonusowego poziomu, który był tylko w wersji GameCube'owej, ale to wszystko.
Więc w sumie gdyby wersja GameCube'owa była po polsku, dałoby się ją tak zupscalować fajnie jak na pececie. Co oczywiście, że się nie da tego zrobić, ponieważ lol, <laughs> upscalowanie GameCube'a, już upscalowanie P S dwa bez emulatora to, to jest praktycznie niewykonalne, a upscalowanie, w sumie upscalowanie tylko na pececie działa, a upscalowanie GameCube'a, lol, kupcie sobie kable komponent za tysiąc złotych, powodzenia. Ja nie żartuję, tyle kosztują kable komponent do GameCube'a, ponieważ one były tylko, miały tam jakiś chip, który tylko tam Nintendo miało opatentowanie tego chipu czy coś takiego. No i przez to, że tylko były te oryginalne od Nintendo, no to one są dostępne tylko jako oryginalne, no i chyba domyślacie, jak, domyślacie się, jak się to skończyło. Że teraz, jako że nie ma zamienników, to ludzie sprzedają oryginały za grube tysiące. Świetnie, prawda? Anyways, dotarliśmy do momentu, kiedy już mamy siedem na siedem klateczek, więc chyba logicznym jest, że już kończymy ten poziom powoli, ale ja już w tym momencie myślę, że pożegnam się z wami, ponieważ już mamy grubo ponad dwadzieścia pięć minut na liczniku. I cóż, w następnym odcinku dokończymy sobie poziom kwatera mroklumów i nawet pójdziemy już pewnie do następnego, w którym oj, oj, będzie się działo. No nic, no to ja w tym momencie dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć.